Postscriptum. Bardzo chciałam podziękować Izie za obmyślenie takiego projektu, a tak naprawdę Izie aktorce w moim teatrze życia. Dzięki temu mój człowiek mógł usłyszeć siebie i duszę razem. Bardzo wzruszające było dla mnie wypowiedzenie tego przez moje usta i jeszcze bardziej wzruszające było usłyszenie tego, kiedy odtwarzałam, żeby zobaczyć, żeby usłyszeć to, czego właściwie doświadczyłam w tym życiu i zobaczyć, jaki kawał roboty i drogi przeszłam po to, żeby zobaczyć, że nie ma drogi, nie ma celu, jest tylko wspaniała, ale to wspaniała zabawa i świecenie i ten kawałek Kutumiego, ten radosny kawałek Kutumiego jest teraz we mnie i bardzo mnie wspiera. Jestem po prostu wdzięczna mojemu człowiekowi, mojej duszy za wszystko. Jestem. Jestem w tym magicznym czasie. W tym czasie, który biegnie, który przeplata się, który może nie jest czasem, jest po prostu zmianą. Zmianą wszystkiego, co jest na ziemi. Jest absolutnie magiczne. Kiedy 3 lata temu przebudziłam się, zobaczyłam, że świat jest to, co widzę, co postrzegam zmysłami. Jest czymś absolutnie niewyobrażalnym, nieopisywalnym. To nie chodzi o wielkość, chodzi o głębię tego, co jest, czego doświadczyłam i co zawsze czułam, że po prostu jest ze mną od małego dziecka. A teraz nagle stało się to tak jasne i oczywiste. I to był ten moment, kiedy była wielka ekstaza, euforia. Wszystko wydawało się takie proste, piękne.
Wydawało się, że każda myśl potrafi zmieniać cały wszechświat. Kiedy można odrzucić swoje negatywne myśli i wejść tylko w energię miłości, spotkania z ludźmi, którzy byli tak absolutnie magiczni. Wszystko, czego doświadczałam, było w ekspresowym tempie. To tak jakbym wsiadła do magicznego pojazdu, który przewozi mnie przez różne momenty przebudzenia. Ponieważ przez większość swojego życia w tym wcieleniu pracowałam z ciałem. Pomagałam ludziom, tak przynajmniej mi się wydawało. Chciałam ich uzdrawiać. Dzięki temu uczestniczyłam w różnych warsztatach pracy z ciałem. I teraz wiem, że to nie były szkolenia, warsztaty, które były po to, żebym była lepszym fizjoterapeutą. To były warsztaty, które otwierały moje ciało, które uwalniały wszystko to, co było nagromadzone przez wiele, wiele czasu. Dawały mi możliwość wejścia w siebie. I to był absolutnie magiczny czas. Kiedy zaczęło się wszystko zmieniać, kiedy poczułam, że jest absolutnie coś więcej, że to nie chodzi tylko o wielką ekstazę i o wielkie poczucie nieograniczoności. Wtedy przyszedł smok i to było trudne doświadczenie. To było takie doświadczenie, jakby ten smok wraz ze swoim pięknym, wielkim ogonem przetrzepał wszystko, co było we mnie. Wszystkie uczucia, emocje. Nagle ci, których uważałam, że są moimi przewodnikami, moim guru, zaczęli Właściwie tracić na swojej wartości i pojawiały się wtedy sny, które mówiły, że ci ludzie nie są już twoimi mistrzami. Teraz ty bierzesz odpowiedzialność za siebie. I to było jeszcze trudniejsze, bo zdawałam sobie sprawę, że potrzebuję kogoś, kogoś, kto weźmie mnie za rękę, kto przeprowadzi mnie przez cały ten proces, który nie wiem, czym jest, czym się zakończy i do czego mnie doprowadzi. To wzięcie odpowiedzialności i to przychodzenie smoka, który przychodził często w najmniej odpowiednim, tak mi się wydawało, momencie, kiedy wywracał znowu wszystko, co było we mnie, do góry nogami. To był ten moment, kiedy dostałam przekaz z kwietnia 2019 roku z Szambry, który mówił o tym, że zakon Arki został rozwiązany. I mimo że nie wiedziałam, co to jest, mój umysł absolutnie nie umiał tego zrozumieć, ale była we mnie taka wielka, to wszystko tak zarezonowało we mnie. Czułam, że znam to już. To jest to, co się dzieje, jest moim udziałem. Później dostałam książkę Adamusa, Gra świadomości, i wszystko stało się jasne. To jestem ja. To jest część mnie. Przyszłam po to, żeby doświadczyć tego urzeczywistnienia w tym wcieleniu. Przyszłam po to, żeby bawić się. <laughs> Wtedy nie rozumiałam tego. Tak, przyszłam po to, żeby bawić się w tym życiu, grać w te gry, które ja chcę ich doświadczać, ale przyszłam też po to, żeby świecić innym, nie uzdrawiać ich, nie zmieniać. Po prostu być w tej pięknej, współczującej miłości, która pozwala im na zrobienie wszystkiego. I tak, można by było powiedzieć, że to jest proste, może jeśli chodzi o innych, o tych, których nie znamy.
Podobnie jeśli chodzi o siebie, o pasję do siebie, o to, co się dzieje wśród najbliższych. To też czas, kiedy podjęłam decyzję, że kończymy z iluzją władzy. Przeszliśmy z dziećmi na edukację domową. Wiedziałam, że to jest decyzja, która jest decyzją dla mnie. Że to ja mogę z nimi się bawić, mogę z nimi spędzać czas, mogę się denerwować, mogę się cieszyć. I tak naprawdę to nie ma wszystko większego sensu ani celu. Po prostu to jest moja zabawa, moje doświadczenie. Często nurtowało mnie, kim są moi pacjenci, dlaczego do mnie przychodzą. Te kursy, które robiłam po to, żeby im pomagać. Nagle okazało się, że wcale ich nie potrzebuję, że oni przychodzą po to, żeby ich uznać, ich zaakceptować takimi, jakimi są. I to, jeśli ja chciałabym ich zmiany, ja chciałabym ich wyzdrowienia, jest to tylko i wyłącznie moim celem, który wynika z moich własnych pobudek. Poczułam, że przychodzą po to, żeby stworzyć im przestrzeń. Wcześniej myślałam, że chodzi tylko o to, żeby być ich obserwatorem. Ale potem poczułam, że to, co się tu dzieje, czego oni doświadczają, jest tak intymnym doświadczeniem ich własnym, że ja właściwie nie powinnam w tym uczestniczyć, że ja jestem tylko i wyłącznie przestrzenią, jestem światłem, które zapalam w ich własnych świątyniach duszy, po to, żeby dojrzeli to, co chcą dojrzeć, żeby wybrali to, czego pragną.
Kiedy usłyszałam Życie Mistrza 14, och, to było druzgocące dla mojego umysłu. Mimo że zawsze mówiłam innym, że każdy, kogo spotykamy, jest właściwie aktorem, gra na naszej scenie. Ale to, co usłyszałam, to, co poczułam, było dla mnie poczuciem absolutnej samotności. To spotkanie z duszą było często tym, co było przez chwilę, przez ułamki sekund, minuty, czasami godziny. Ale poza tym była pustka, bo jeżeli tak naprawdę nikogo tu nie ma, to są tylko i wyłącznie aktorzy, którzy grają w mojej energii. Och, to było doświadczenie bardzo, bardzo dla mnie trudne. Pamiętam, jak przez 2 dni chorowałam. Właściwie leżałam, nie byłam w stanie nawet przyjąć kropli wody. I poczułam, jak ta granica, jak ta zasłona pomiędzy tym światem fizycznym a tym niefizycznym jest cienka i jak łatwo po prostu przez nią przejść. Wcale nie chorując, wcale nie wchodząc w traumatyczne przeżycia, po prostu pragnąc przejść na drugą stronę. Myślę, że nawet z własnym ciałem. Ale wtedy podjęłam decyzję, że ja chcę uczestniczyć w tej grze, którą sama sobie przygotowałam. Chcę bawić się, doświadczać tego piękna przyrody, wyjść na zewnątrz i zobaczyć te magiczne chmury, które czasami nakładają się jedna na drugą, tworząc tak piękne obrazy, których ludzką ręką można by było nie namalować. Czując te zapachy kwiatów, czując miłość do moich dzieci, nawet jeżeli są tylko moimi aktorami, to jest to najpiękniejsze uczucie. I ten czas, kiedy zaczęło się to integrować, trwał. <clears throat> Przychodziły czasy ciemne, kiedy myślałam, że jestem szalona, kiedy nie wiedziałam, czy to prawda, czy to nieprawda, czy to jest tylko wymysł.
I kiedy zaczęło się to wszystko integrować, kiedy poczułam, że to jest rzeczywiście piękna, niesamowita zabawa. Niezależnie co czuję, jak trudne są to emocje, to po prostu jest energia. To jest zabawa w energię. To jest zabawa w to doświadczenie i że ta energia wtedy po prostu <clears throat> płynie. I teraz wiem, że chcę tu być. Chcę doświadczać tego piękna natury, tych cudownych emocji, tego cudownego doświadczenia, które jest połączeniem z moją duszą. I wiem, że nie jestem już sama. Ona jest ze mną. I zawsze była, mimo że jej nie widziałam. I wiem, że teraz możemy rzeczywiście kreować to, czego obie pragniemy. Nie jestem pionkiem, jestem razem z nią. Jesteśmy jedność. To, co czuję z nią, to jest nasza własna jedność, dusza i ja. I wtedy wszystko to, co przychodzi, przychodzi często przez dwa pryzmaty. Przez ten pryzmat dualny bycia w tej masowej świadomości, po to, żeby w ogóle zrozumieć, co dzieje się na ziemi. I w tym samym momencie bycia poza tym, poczucia, że to jest dla mnie, to przygotowuję sobie sama, nawet jeżeli są to trudne doświadczenia, są moje własne. Nie to, że ktoś mnie zmusza do podpięcia się pod masową świadomość. To mi służy i w każdej chwili mogę zobaczyć to z innej strony. To dojście do mistrzostwa, mimo że było najtrudniejszą rzeczą, myślę, że jaką kiedykolwiek przeszłam, jest absolutnie tym, co dotyka mnie w całości, co otwiera moje serce i moją świadomość.
Mogę być wszystkim, mogę być niczym, mogę być pustką, mogę być drzewem. Po prostu jestem. Jestem, kim jestem. Zadałam sobie pytanie, czego jeszcze pragnę w tym ostatnim wcieleniu. I moja odpowiedź była tak prosta i szybka. Chcę doświadczać radości. Chcę się cieszyć, chcę się cieszyć jak szaleniec ze wszystkiego. Chcę doświadczać wielkiej obfitości i kreacji.